Czas na bajkę. Oliwka, dziewczynka, która nie wierzyła w siebie. Dom Oliwki stał na końcu ulicy, gdzie asfalt przechodził w żwir, a żwir w ścieżkę wśród traw. Po lewej stronie rósł stary orzech, który pamiętał jeszcze czasy, gdy nie było tu żadnych domów. W tym właśnie domu, o jasnożółtych ścianach i nieco przekrzywionym płocie, mieszkała dziesięcioletnia Oliwka. Dziewczynka o delikatnych rysach, jasnych włosach związanych w niską kitkę i błękitnych oczach, które często patrzyły gdzieś daleko, dalej niż ktokolwiek inny. Czasami miało się wrażenie, że Oliwka widzi więcej niż świat wokół niej. Nie miała rodzeństwa. Nie dlatego, że jej rodzice nie chcieli, po prostu tak wyszło. Mama mówiła czasem, że Oliwka urodziła się z całą ciszą świata w oczach i coś w tym było. Dziewczynka lubiła spokój, ciche odgłosy wiatru, tykanie zegara, oddech swojego psa, który spał pod stołem. Ale czasem ta cisza była zbyt głośna. Po szkole zazwyczaj wracała sama. Dzieci z jej klasy szły w grupkach, rozmawiając głośno, śmiejąc się, wymieniając pomysły na nowy filmik czy grę. Oliwka szła kilka kroków za nimi, niosąc plecak i udając, że wcale nie chce do nich dołączyć. Ale chciała bardzo. W szkole Oliwka miała wrażenie, że wszyscy mają swoje miejsca, a tylko ona wciąż szuka swojego krzesła w tej niewidzialnej układance. Nie była zła w nauce, nie sprawiała kłopotów, ale była inna. Zbyt cicha, zbyt zamyślona, zbyt niezainteresowana tym, co wszyscy. Kiedy na przerwach dzieci rozmawiały o filmikach, grach i wycieczkach, ona rysowała konie w zeszycie. I to wystarczyło, żeby pojawiły się szepty. Patrz, ta od koników. Znowu coś bazgrze. Pewnie ze swoim wymyślonym koniem gada. Dziwna jest, nie? Słowa, które miały być żartem, trafiały w nią jak kamyki. Niby małe, ale zbierały się w środku w coś ciężkiego. Raz, kiedy wychodziła z klasy, usłyszała śmiech za plecami. Nie wiedziała nawet, z czego się śmiali, ale i tak poczuła, że to o niej. Zawsze wydawało jej się, że ich śmiech ma echo. Takie, które wracało do niej jeszcze długo po lekcjach. Nie odpowiadała. Nie umiała. Bała się, że jak coś powie, to tylko pogorszy sprawę. Dlatego milczała. A im bardziej milczała, tym bardziej dzieci uznawały, że jest dziwna. Czasem, kiedy siedziała sama w ławce, słyszała szept. Ej, nie siadaj obok niej, bo jeszcze zacznie o koniach gadać. Wtedy udawała, że czegoś szuka w plecaku, że nie słyszy, ale słyszała wszystko. W domu nie mówiła o tym nikomu. Mama myślała, że po prostu jest spokojna. Tata, że taka już natura dziewczynki.
Tylko stajnia wiedziała, jak bardzo Oliwka chciała po prostu pasować. Tam, między zapachem siana i stukiem kopyt, nikt nie śmiał się z jej ciszy. Tam cisza była językiem, który koń rozumiał najlepiej. Zazwyczaj pojawiała się tam po lekcjach, z tornistrem wciąż na plecach. Witała się z panią Martą, trenerką, która znała konie lepiej niż własne sny. Pani Marta miała ciemne włosy spięte w niski kucyk i taki wzrok, że koń przestawał tupać, kiedy tylko na niego spojrzała. Cześć, Oliwka, mówiła zawsze z uśmiechem. Jazz już się niecierpliwi. Ja też, odpowiadała cicho dziewczynka, odkładając plecak na ławkę. Kiedy przechodziła korytarzem stajennym, czuła pod butami drobne kawałki słomy. Każdy krok wydawał miękki szelest, jakby stajnia oddychała. Konie wystawiały głowy z boksów. Jedne ciekawskie, inne senne. Jeden prychnął, drugi stuknął kopytem, trzeci po prostu patrzył. Najbardziej patrzył Jazz. Jego sierść była gniada, lśniąca jak kasztan w słońcu. Na czole miał małą białą plamkę w kształcie półksiężyca. Miał w sobie coś, co od razu przyciągało. Był piękny, ale nie dumny, silny, ale łagodny. Na drzwiach jego boksu wisiała tabliczka. Jazz. Spokojny, ale potrzebuje cierpliwości. Oliwka lubiła myśleć, że to o niej też można by tak napisać. Cześć, Jazz, szepnęła, podchodząc bliżej. Koń odwrócił łeb, powoli jakby rozważał, czy jej zaufać. Potem zrobił coś, co zawsze ją wzruszało. Dotknął jej dłoni chrapami. Ciepło jego oddechu było jak maleńki ogień, który rozpalał coś w środku Oliwki. Dziś? Dziś. Nie ma co odkładać na jutro. Siodło było cięższe niż się spodziewała, ale pani Marta pomogła jej ułożyć je na końskim grzbiecie. Potem ustawiła strzemię, sprawdziła popręg i powiedziała spokojnie. Oddychaj. Konie czują oddech lepiej niż emocje. Oliwka postawiła stopę w strzemieniu i świat na chwilę się zatrzymał. Gdy usiadła w siodle, Jazz poruszył się lekko, a ona poczuła, że ziemia odpłynęła gdzieś daleko. Widzisz? Uśmiechnęła się pani Marta. Teraz jesteście duetem. Oliwka spojrzała na horyzont. Promienie słońca wpadały przez szczeliny w dachu i tańczyły na sierści Jazza jak złote iskry. Wtedy po raz pierwszy pomyślała, że może, naprawdę może, świat, który dotąd był po drugiej stronie płotu, powoli otwiera przed nią drzwi.
Następnego dnia w szkole Oliwka siedziała w tej samej ławce co zawsze. Trzecia od okna, pierwsza przy ścianie. Zeszyt otwarty, długopis w dłoni, spojrzenie wbite w kratki. Czasami udawała, że coś notuje, żeby nikt nie pytał, czemu milczy. Dzwonek zadzwonił tak głośno, że aż się wzdrygnęła. Dzieci wybiegły z sali jak fala, gwar, śmiech, stukot plecaków o ławki. Ona została jeszcze chwilę jak zawsze, żeby nie przeciskać się przez tłum. Kiedy wyszła na korytarz, usłyszała śmiech. Niezły, zwykły, dziecięcy, ale i tak ją ścisnął w środku. Eliza, gospodarz klasy, stała z grupką dziewczyn przy tablicy ogłoszeń. Miała na sobie elegancką zieloną bluzkę i perfekcyjny warkocz. Była tą, którą wszyscy lubili. Wiedziała, co powiedzieć, jak się zachować, kiedy się śmiać. Oliwka przechodziła obok nich z nadzieją, że nikt jej nie zauważy. Hej, Oliwka! Odezwała się Eliza, kiedy dziewczynka już prawie minęła grupkę. Oliwka zamarła. Zapiszesz się na konkurs czytelniczy? Zapytała spokojnie Eliza, trzymając w ręku listę. Ja... nie wiem, wyszeptała Oliwka. Jak chcesz, uśmiechnęła się Eliza i poszła dalej, a za nią cały jej światek rozmów i dźwięków. To spo jak chcesz zostało w Oliwce na długo. Nie było niemiłe, ale brzmiało jak przypomnienie, że nikt na nią nie czeka. W sobotę Oliwka przyszła do stajni wcześniej niż zwykle. Powietrze było chłodne, a w powietrzu unosił się zapach rosy i świeżo otwartych snopków siana. Słońce dopiero zaczynało wspinać się po niebie, rozlewając po horyzoncie różowo-złote światło. Wszystko było ciche, spokojne. Tylko konie poruszały się w boksach, czasem uderzając kopytem o drewnianą ścianę. Oliwka uwielbiała te poranki. Czuła się wtedy, jakby świat jeszcze spał, a ona miała go tylko dla siebie. Kiedy pojawiła się pani Marta, Oliwka już czyściła Jazza. No proszę, jesteś wcześniej niż słońce, zaśmiała się trenerka. Nie mogłam spać, przyznała dziewczynka, przeczesując grzywę konia. To dobrze. Dziś zrobimy coś wyjątkowego. Oliwka spojrzała pytająco. Nauczysz się galopu. Słowo galop zabrzmiało jak zaklęcie, ekscytujące i przerażające jednocześnie. Ale ja? Ja jeszcze nie? Spokojnie, przerwała jej pani Marta. Jazz cię nie zawiedzie. On czuje twój rytm, oddycha razem z tobą. Wystarczy, że ty mu zaufasz. Kiedy wyszły na ujeżdżalnię, piasek był jeszcze chłodny.
Oliwka wspięła się w siodło i przez chwilę tylko siedziała, czując pod sobą miękkie ruchy Jazza. Pamiętasz, co mówiłam? Zapytała pani Marta. Oddychaj. Oddycham. Nie byle jak. Oddychaj tak, jakbyś budowała w sobie most z powietrza. Most? Tak. Most, który łączy twoje serce z końskim sercem. Jak go zbudujesz, to żadne drżenie, żaden strach nie zrzuci cię z siodła. Oliwka uśmiechnęła się niepewnie. Most z powietrza. Brzmiało pięknie, choć nie do końca wiedziała, jak to zrobić. Pani Marta klepnęła Jazza lekko po szyi. Dobra, chłopaku, pokaż jej, co to znaczy zaufać. Najpierw kłus. Delikatny rytm, ciepły wiatr na twarzy, potem drobne przyspieszenie. Serce dziewczynki zaczęło bić szybciej, ale ciało nie uciekało, nie sztywniało. Jazz wyczuł to od razu. Oddychaj, krzyknęła pani Marta. Oddychaj, nie trzymaj powietrza. Oliwka zrobiła głęboki wdech. Wtedy naprawdę poczuła most między sobą, koniem i światem. Jakby cała była częścią jego ruchu. Jakby zawsze potrafiła to robić, tylko zapomniała. Po kilku okrążeniach pani Marta dała znak, by zatrzymali się. Jazz zwolnił do kłusu, potem do stępa, aż w końcu stanął. Oliwka miała rumieńce i rozszerzone źrenice. I jak? Zapytała trenerka, opierając się o płotek. To było jakby świat się bujał i oddychał razem ze mną. Właśnie tak, uśmiechnęła się pani Marta. Wiesz, co to znaczy? Że się udało? Że jesteś gotowa na pierwsze zawody pokazowe. Oliwka zamarła. Oliwka zrobiła głęboki wdech. Wtedy naprawdę poczuła most między sobą, koniem i światem. Jakby cała była częścią jego ruchu. Jakby zawsze potrafiła to robić, tylko zapomniała. Po kilku okrążeniach pani Marta dała znak, by zatrzymali się. Jazz zwolnił do kłusu, potem do stępa, aż w końcu stanął. Oliwka miała rumieńce i rozszerzone źrenice. Nadszedł dzień pokazu. Arena tętniła życiem. Spiker zapowiadał kolejne przejazdy, publiczność klaskała, a Oliwka w granatowej marynarce i białych bryczesach siedziała na Jazzie. Serce waliło jej jak młot, dłonie drżały, ale koń był spokojny. Oddychał równo, jakby szeptał: spokojnie, jestem tu. Gdy wyczytano jej imię, na trybunach nikt nie rozpoznał jej od razu. Dopiero Eliza, która przyszła z ciocią zobaczyć konie, uniosła głowę. Oliwia Nowacka? To chyba ta cicha z mojej klasy? Nieźle, pomyślała.
Na arenie dziewczynka ruszyła kłusem. Pierwszy zakręt, oddech, skupienie. Potem galop. Jazz uniósł się lekko, a kurz zatańczył w powietrzu. Publiczność ucichła. Skok przez pierwszą przeszkodę, potem drugą, trzecią. Wszystko w rytmie serca i oddechu. Gdy zatrzymała się na środku placu, zapanowała cisza, a potem wybuchły brawa. Nie głośne i wymuszone, tylko te prawdziwe, z zachwytem. Eliza biła brawo pierwsza. Ale ona, ona naprawdę to umie, powiedziała z zachwytem. W poniedziałek w szkole nikt nie szeptał za plecami. Oliwka weszła do klasy z plecakiem przewieszonym przez ramię, a na jej twarzy był ten sam nieśmiały uśmiech co zawsze, tylko jakby pewniejszy. Oliwka! Zawołała Eliza, zanim zdążyła usiąść. Widziałam cię wczoraj, to było niesamowite. W klasie zrobiło się cicho. Mówię wam, Oliwka wymiata, co ona wczoraj pokazała? No mistrzostwo. Mega odwaga, odpowiedziała Eliza. Mój tata mówił, że nawet dorośli by się bali. Oliwka poczuła, jak jej serce bije inaczej niż zwykle. Nie ze strachu, ale z radości. Dziękuję, wyszeptała. Pokazałaś nam coś super, więcej wiary w siebie, dziewczyno. Eliza mówiła z ekscytacją. Ktoś z ławki obok dodał. Możesz nam kiedyś pokazać konie? Ja? Tak, chyba tak. Zapytam pani Marty. Oliwia stała i zastanawiała się, czy ona śni, czy to się dzieje naprawdę. Minęło kilka tygodni od zawodów, a życie Oliwki powoli zaczęło wyglądać inaczej. Już nikt nie szeptał za jej plecami. Zamiast tego coraz częściej ktoś zagadywał: Oliwka, a jak to jest siedzieć na koniu? Twój Jazz jest duży? Dasz się kiedyś przejechać? Dziewczynka nie zawsze wiedziała, jak odpowiadać. Czasem rumieniła się i spuszczała wzrok, ale już nie z zawstydzenia. Raczej z radości, że wreszcie ktoś chce jej słuchać. W pewien poniedziałek pani wychowawczyni oznajmiła: Za tydzień zrobimy w klasie Dzień Pasji. Każdy, kto ma jakąś pasję, może o niej opowiedzieć albo coś pokazać. Oliwka natychmiast poczuła, jak jej serce zaczyna bić szybciej. Pasję miała. Największą, jaką mogła sobie wymarzyć. Ale czy potrafi o niej mówić? Przed wszystkimi? Wieczorem powiedziała o tym mamie. Myślisz, że dam radę? Spytała cicho, siedząc przy stole z kubkiem kakao. Oczywiście, że tak, odparła mama. Przecież ty nie musisz udawać nikogo, po prostu bądź sobą. Tata dodał z uśmiechem. A jak się zdenerwujesz, oddychaj jak na koniu. Most pamiętasz? Oliwka uśmiechnęła się szeroko. Pamiętała.
W dzień wystąpienia szkoła tętniła życiem. Dzieci przyniosły instrumenty, trofea sportowe, książki, a nawet akwarium z rybkami. Kiedy przyszła kolej Oliwki, w klasie zrobiło się cicho. Dziewczynka stanęła przy tablicy, w pastelowym sweterku, z kaskiem jeździeckim w rękach. Na ławce obok leżała szczotka do czyszczenia sierści i błękitna rozetka z zawodów. To jest Jazz, zaczęła cicho. Znaczy, nie tutaj, ale na zdjęciu. Mój koń. No, nie mój, ale taki, którego mogę dosiadać. Klasa zachichotała, ale nie złośliwie, ciepło. Kiedyś bałam się prawie wszystkiego, kontynuowała. Nawet powiedzieć dzień dobry, ale konie uczą spokoju, bo jak się boisz, one też to czują. I wtedy trzeba oddychać. Tak, razem. Z każdym słowem mówiła głośniej, pewniej. Pokazała, jak się szczotkuje końską sierść, jak działa siodło, jak wygląda rozetka. Dzieci słuchały w skupieniu, a Eliza uśmiechała się szeroko, pełna dumy. Kiedy Oliwka skończyła, pani wychowawczyni klasnęła. Dziękujemy, Oliwko, to było wspaniałe. Cała klasa zaczęła bić brawo, tym razem naprawdę. Nie dlatego, że wypadało, dlatego, że byli pod wrażeniem. Po lekcjach Eliza podeszła do niej i powiedziała: Wiesz co, chciałabym cię kiedyś odwiedzić w tej stajni. Zawsze myślałam, że to nudne, ale chyba się myliłam. Oliwka zaśmiała się delikatnie. To wcale nie nudne. To najpiękniejsze miejsce na świecie. Wieczorem, gdy wróciła do domu, położyła kask na biurku i otworzyła zeszyt. Na ostatniej stronie dopisała: Dziś mówiłam przed całą klasą i nikt się nie śmiał. Może dlatego, że już nie muszę się bać, bo mój most naprawdę działa. Za oknem słońce zachodziło, a na parapecie błyszczała błękitna rozetka. Już nie jako nagroda, tylko jako znak, że Oliwka odnalazła swoje miejsce. Dziękuję za wysłuchanie tej bajki. Jeśli ci się podobała, daj łapkę w górę i subskrybuj, będzie mi bardzo miło. A teraz dobranoc albo do usłyszenia w kolejnej opowieści.